Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Asia i dzisiaj przychodzę do Was z filmem, e, który myślę, że Was zainteresuje, dlatego że chciałabym Wam tutaj troszeczkę opowiedzieć na temat Drogi do Young Stars. E, zahaczę też troszeczkę o Fanta Future Young Stars, o Łowcę Talentów. Są to programy w Radiu Young Stars, w których ja brałam udział, w których można powiedzieć, że biorę, e, w których biorę właśnie udział. Cały czas macie masę pytań odnośnie ich i tym filmem mam nadzieję, że rozwieję wszelkie Wasze wątpliwości. Zacznę może od tego, że wszystkie te trzy programy mają na celu jakby wyłowienie nowych talentów, nowych gwiazd brandu Young Stars, e, które właśnie mogłyby do tej ekipy Young Stars dołączyć. Wszystko zaczęło się w zeszłym roku od Fanta Future Young Stars. Ci, którzy są ze mną od dłuższego czasu, wiedzą, że e, ja dotarłam do półfinału tego programu. U mnie zaczęło się to tak, że dostałam się do programu w momencie, kiedy tak naprawdę nie miał kto e, na odcinek przyjechać i wtedy ja weszłam na to, na to miejsce. Przebrnęłam przez pierwszy odcinek, który wygrałam.
Cześć, witajcie. Witamy w backstage'u. Tyle dzisiaj było, aleluja, że pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to o Matko Boska, jaki to jest dzisiaj poziom. Z nami w tym momencie jest Asia. Asia zyskała najwięcej głosów, aż osiemdziesiąt sześć procent. Jak się czujesz? Jaka czerwona! <laughs>
Ogólnie to jestem w niesamowitym szoku, bo poziom jest taki wysoki, że jestem jeszcze najmłodsza, że naprawdę nie wiem sama, co mam powiedzieć. Chyba tylko naprawdę dziękuję wszystkim, którzy na mnie zagłosowali i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną dalej.
No, to trzymamy kciuki. Młodzi ludzie, wielka siła w końcu i to dzisiaj można było zobaczyć, oglądając występ Asi.
Dokładnie jest.
Czekamy w takim razie niecierpliwie na kolejny. Dziewczyna zareklamować. Oczywiście głosujemy w takim razie, e, tak jak powiedziała Asia. I wracając jeszcze do naszej rozmowy, jeżeli chodzi o muzykę, masz jakąś swoją idolkę? Kogoś, na kim naprawdę się wzorujesz i dla kogo zrobiłabyś wszystko, by znaleźć się na tym koncercie?
Mam. Jest to Tini Stoessel. Naprawdę cały czas dążę do tego, żeby spełniać marzenia i naprawdę podziwiam ją i mam nadzieję, że kiedyś uda mi się zajść tak daleko jak ona.
Życzymy Ci tego jak najbardziej. Już za moment Twój występ. Mamy nadzieję, że równie dobry jak inni.
Dalej cały czas w czołówce byłam w ćwierćfinale. No i niestety, mimo tego, że moja przygoda z Fanta Future Young Stars na półfinałach się zakończyła, to była to naprawdę niezwykła historia i jestem mega szczęśliwa, że gdzieś tam się zapisała właśnie w moim życiu, dlatego że często wracam do tych chwil wspomnieniami. Było super i naprawdę mega się cieszę, że mogłam brać w tym udział.
Do usłyszenia teraz na antenie Selena Gomez. Przerwa muzyczna tak
Pytanie, z którego fandomu cieszycie się najbardziej?
Saszan. Ja chyba Ananas Sylwii, bo ja jestem też ananasem, więc to nas nie widać, bo
To.
Poznałam masę cudownych ludzi, otwarłam się na nowe doświadczenia, przeżyłam wiele nowych właśnie doświadczeń i zdecydowanie nigdy tego nie zapomnę. Okej, Fanta Future Young Stars minęło, zwyciężczynią, jak i zarówno nową e, gwiazdą brandu Young Stars została Dominika Sozańska, ale nadszedł czas na coś nowego w ramówce radia, no i padło na Łowcę Talentów. Łowca Talentów był programem, który był jakby eliminacjami do drugiej edycji Future Young Stars, czyli właśnie Drogi do Young Stars. Co tydzień do studia e, przyjeżdżało kilka osób, tak maksymalnie do dziesięciu, i wykonywały utwory danego artysty, zespołu, zależy komu był poświęcony ten odcinek. Do studia, z tego co kojarzę, mogliście przyjechać chyba trzy razy. E, w tym celu, jeżeli chcieliście właśnie zakwalifikować się do drugiej edycji Future Young Stars, e, po prostu musieliście mieć odpowiednią ilość punktów, które zdobywaliście właśnie w ciągu tego programu. Na temat Łowcy Talentów może powiem coś więcej, dlatego że jest on, można powiedzieć, że ściśle związany właśnie z drogą do Young Stars. E, tak więc, najpierw musieliście przejść jakby kwalifikacje do samego Łowcy Talentów e, i te kwalifikacje, jakby eliminacje odbywały się na grupie Jupiterki. E, jest to grupa Petera, który prowadzi ten program. Po prostu w dany dzień, kiedy trwało e, talentobranie, to były bodajże piątki i to trwało przez kilka dni, wrzucaliście swoje nagrania, swoje covery, e, no i później, kiedy już Peter się za to wszystko zabrał, wpisywał punktację w różnych kategoriach do takiej tabelki. Z tego co pamiętam, to była tam bodajże intonacja, interpretacja, barwa głosu, technika, wizerunek, popularność yy, i jeszcze jedna rzecz, której teraz wprawdzie nie mogę sobie przypomnieć, ale to wszystko składało się na jedną wielką punktację. Yy, no i w zależności od tego, jaki był poziom w danym tygodniu, no to z tego została, została wybierana zawsze ta czołowa grupa osób, która co piątek przyjeżdżała do siedziby radia w Poznaniu. Ja osobiście wzięłam udział w odcinku dla Jereminators,
Czeka na Was Gosia.
A ze mną wyłowiona już bardzo dawno temu, bo no przed wakacjami chyba się tu spotkałyśmy. Czy w wakacje?
Połowa wakacji to jakoś była.
Połowa wakacji. Ze mną Asia Skoczylas, znana no chyba bardzo dobrze naszym słuchaczom. <laughs> Zawsze się mi kojarzysz z taką małą po prostu kulką szczęścia.
Kręci.
Naprawdę, od ciebie emanuje tyle, tyle pozytywnej energii.
O. Przestałam się wspinać, chcąc cię zapomnieć na zawsze od dziś. Okłamać serca nie mogę, więc wybacz, otworzę nowe, nieznane drzwi.
To był twój najlepszy występ, jaki słyszałem kiedykolwiek. Nie wyobrażam sobie trzydziestki dwójki bez ciebie. Tak, dzisiaj w tobie zauważyłem coś więcej niż wokalistkę. Dzisiaj zauważyłem artystkę. Tak trzymaj, a będzie naprawdę dobrze. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
który, jak wiecie, myślę, e, no udało mi się wygrać.
Miejsce pierwsze, Asia
I właśnie dzięki temu zakwalifikowałam się do Drogi do Young Stars, a oprócz tego wystąpiłam z Jeremim Sikorskim podczas koncertu trasy Odetchnij Tour w Poznaniu. E, film niedawno właśnie z tego występu się ukazał, także na końcu będziecie mieli odnośnik do niego. No i tak ten czas zleciał, że nim się obejrzałam, zaczynało się Fanta Future Young Stars, teraz już jest Droga do Young Stars. I wow, ja w tym programie pojawię się już za tydzień drugiego czerwca, e, także teraz słuchajcie, o co w tym w ogóle chodzi. Zasady są troszeczkę inne, e, dlatego że wygląda to w ten sposób, że w Fanta Future Young Stars mieliście jakby gwarantowane to, że występujecie na Young Stars Festiwalu i wydajecie klip oraz własny singiel w wytwórni My Music. Teraz wygląda to tak, że zwycięzca wydaje klip i singiel właśnie w wytwórni, a jeżeli on się spodoba ludziom i tak dalej i zostanie bardzo pozytywnie odebrany, to ta osoba występuje na Young Stars Festiwalu. No a to, czy dołączy do ekipy Young Stars, no to tak naprawdę wszystko zależy od losu, bo tego nie możemy sobie w sumie przewidzieć. Zobaczymy, jak to tam się dalej potoczy. Program przebiega w następujący sposób. E, przez dwie godziny prezentuje się czterech uczestników. Zaczynamy od kategorii, jaką jest Złoty Strzał, czyli każdy wykonuje po jednej piosence, w tym biorą udział wszystkie cztery osoby, które przyjeżdżają co piątek do studia. E, musi to być piosenka, która no, będzie tak tym tytułowym jakby złotym strzałem, czyli po prostu zachwyci wszystkich totalnie. E, I tutaj to wygląda tak, że jeżeli osoba, która w tej kategorii już odpadnie, bo po prostu będzie miała najmniejszą ilość punktów, a głosowanie odbywa się na stronie, e, w zakładce Teraz gramy, są to takie słynne kółeczka tak i nie, e, ta osoba nie ma możliwości powrotu do programu, nie ma możliwości zdobycia dzikiej karty, po prostu jeżeli odpada już na złotym strzale, musi się niestety pożegnać z programem. Kolejna runda, że to tak określę, polega na tym, że podczas kiedy my rozmawiamy z Gosią, e, Gosia, jeżeli ktoś nie wie, zajmuje się również programem Łowca Talentów, no teraz Drogą do Young Stars, wcześniej się zajmowała także Fanta Future Young Stars i ona odpowiada jakby za to, żeby osoby za kulisami nie stresowały się tak za bardzo, po prostu rozmawia sobie z nami i przeprowadza z nami krótkie wywiady. I właśnie w tym czasie, kiedy ona z nami rozmawia e, i odbieramy telefony od słuchaczy, to właśnie wtedy Wy wybieracie jedną z czterech przygotowanych przez nas piosenek. Jeden utwór, który wykonamy właśnie w tej drugiej rundzie. Przechodzą do niej trzy osoby i tutaj także odpada jedna osoba, decydują tutaj es em esy. Także po prostu trzeba pilnować yy, audycji, dlatego że wtedy dopiero zostaną podane te wszystkie kody es em esowe. I ostatnia runda, czyli bitwa. E, duet, który polega na tym, że dwie osoby, które przebrnęły przez Złoty Strzał i tę drugą rundę, wykonują utwór Nie poddam się Artura Sikorskiego oraz Sylwii Przybysz. Głosowanie podobnie odbywa się w zakładce Teraz gramy i tutaj sytuacja wygląda tak. Jeżeli dojdzie na przykład do remisu, czyli będzie po pięćdziesiąt procent na tak, po pięćdziesiąt procent na nie, trzeba posłuchać Petera, e, na kogo jest głos na tak, na kogo jest głos na nie, to wtedy obie osoby przechodzą do ćwierćfinałów Drogi do Young Stars.
Ale jednocześnie jakby zabierają tę szansę na przyznanie dzikiej karty osobom, które odpadły na przykład w drugim etapie. To wszystko jest bardzo, że tak powiem, pogmatwane, ale słuchając audycji jestem pewna, że wszyscy łatwo ogarniecie, o co w tym wszystkim chodzi. E, no finalnie teoretycznie w każdym odcinku ma zostać wybrana jedna osoba, która dalej pojawi się w ćwierćfinale. Już teraz jest nam znana cała formuła programu, także mogę Wam powiedzieć, że ćwierćfinał polega na tym, że od razu powiem, że są dwa ćwierćfinały, no po prostu uczestnicy przyjeżdżają do studia. E, jeżeli chodzi o półfinał, półfinał jest jeden i tym razem wygląda to zupełnie inaczej, dlatego że nie śpiewamy przy, uczestnicy nie śpiewają przy tym mikrofonie takim jakby na statywie, e, tylko dostają mikrofon normalnie do ręki i tam są oceniani przez osoby takie jak jakieś, e, jak choreograf, wszelkie stylistki, dlatego że są wstępnie obserwowane przez takie osoby, które by pracowały przy tym klipie. Myślę, że to jest duże pole do popisu, e, bo jednak przy takim mikrofonie, wiecie, stojącym, no nie wszystko da się pokazać. I finał programu, który myślę, że dla kogoś z, tych, z tej całej trzydziestki dwójki, która przedostała się przez Łowcę Talentów, będzie no tak naprawdę, naprawdę drzwiami do kariery. Polega on na tym, że wszystkie osoby zakwalifikowane do finału wykonują utwory artystów Young Stars i na końcu również pojawi się duet przy utworze Spełniaj Marzenia. Także tutaj wszystko zależy od Was, bo z tego co kojarzę, to głosowania tam odby- odbywają się na grupach. Jak widzicie, największy wkład w to, co się będzie działo podczas Drogi do Young Stars, a w zasadzie w co, co już się dzieje podczas tego programu, macie Wy. Dlatego, że to Wy decydujecie w większości, co się dzieje, e, kto dołączy do ekipy Young Stars, kto wyda klip, kto może zaśpiewa na Young Stars Festival. To wszystko zależy od Was, także dobrze przemyślcie te decyzje, dlatego że macie szansę spełnić niejedno marzenie. Ja, tak jak już na początku powiedziałam, pojawię się w programie Droga do Young Stars drugiego czerwca, czyli równo za tydzień. Audycja odbywa się oczywiście na stronie w w w kropka radio young stars kropka p l w godzinach od siedemnastej do dziewiętnastej. E, mogę Was też zaprosić na oficjalne wydarzenie na Facebooku Asia Skoczylas w Radiu Young Stars, dlatego że e, tam stwierdziłam, że możemy się jakoś mniej więcej wszyscy razem zrzeszyć. Więc tam Was bardzo serdecznie zapraszam. Link oczywiście macie w opisie. Na razie nie powiem Wam, co zaśpiewam, bo chciałabym, żebyście zajrzeli tam. E, właśnie poświęcili te dwie godzinki, posłuchali. Może, kto wie, pomożecie mi iść dalej, e, kroczyć dalej właśnie, stawiać kolejne kroki w tej przygodzie, która ponownie się zaczyna. Ja naprawdę osobiście niesamowicie się cieszę, bo niezwykle miło wspominam Fanta Future Young Stars. To był tak cudowny czas, pełen emocji, nowych znajomości, tak jak wspominałam, no super. Tak więc, jeżeli chcecie pomóc mi w realizacji moich jakichś tam marzeń, zapraszam Was bardzo serdecznie drugiego czerwca przed swoje komputery, tablety, telefony, cokolwiek, dlatego że jest i aplikacja mobilna, i strona internetowa, gdzie możecie wspierać mnie w odcinku Drogi do Young Stars. Posłuchacie, co śpiewam, jak zaśpiewam, co powiem, bo myślę, że możecie się tam też dowiedzieć czegoś nowego o mnie.
I tyle! Po prostu. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeżeli chcecie dowiedzieć się jeszcze czegoś więcej, napiszcie koniecznie w komentarzu, jeżeli byłoby dużo wątpliwości. Ja chętnie rozwieję je kolejnym filmem na ten temat. A mimo wszystko mam nadzieję, no i myślę, że dużo się teraz dowiedzieliście, bo cały czas zasypujecie mnie pytaniami jak, co, kiedy i w ogóle o co chodzi. Także mam nadzieję, że już teraz wszystko rozumiecie, ale w razie czego, tak jak powiedziałam, nie bójcie się do mnie pisać. Nie ma żadnego problemu, ja tam Wam zawsze wszystko wytłumaczę. Zapraszam Was na wszystkie moje social media, oczywiście na moją grupę Skoczki Asi. Jest tam super atmosfera i tak jak ostatnio wspominałam, wybiło tam niedawno tysiąc osób. Wow, dla mnie to jest tak niewyobrażalna liczba. Wow! Grupa powstała właśnie przez Fanta Future Young Stars, a to jak się rozrosła do czasu drogi do Young Stars, a minął niecały rok, to jest po prostu dla mnie szok. Jesteście cudowni, dziękuję Wam bardzo za to i przesyłam miliony buziaków. Do zobaczenia w następnym filmie, kocham Was bardzo i cześć!
I spełniaj marzenia, bo nic do stracenia już nie masz, o nie. Na skrzydłach wiatru, słońca promienia, wznoś się wysoko, wyruszaj gdzieś w rejs. Wow, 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 wow.